Mówiąc o starożytnych wojownikach, od razu na myśl przychodzą hoplici, tak często obecni w filmach o starożytności, takich jak na przykład trzystu. Ich zwycięstwa i porażki, szczególnie z czasów wojen perskich, przeszły do legendy. Widzimy ich niemal jako herosów stojących w ciasnym szyku, pokonujących tabuny wrogów. Kim byli i jak walczyli w rzeczywistości? Hoplici stanowili główną siłę armii greckich miast państw, zwanych polis. W większości nie byli zawodowymi wojownikami. Jako obywatele miasta w razie potrzeby stawali w jego obronie. Uzbrojenie nie było ustandaryzowane. Różniło się znacznie w zależności od miejsca występowania i zamożności właściciela. Nie ważyło też ponad trzydziestu kilogramów, jak to wstępnie zakładano. W rzeczywistości waga oscylowała w okolicach dwudziestu do dwudziestu pięciu kilogramów i z biegiem czasu była redukowana. Zaczniemy od tarczy zwanej hoplon, od której wzięła się nazwa wojowników. Mierząca około metra średnicy okrągła tarcza nie była wykonana z brązu, jak na filmach, lecz z drewna. Tylko niekiedy była pokryta cienką warstwą tego stopu metali. Tarcza, często bogato zdobiona, stanowiła podstawową ochronę hoplity na polu walki. Ważyła od sześciu do ośmiu kilogramów. Kolejnym bardzo charakterystycznym elementem uzbrojenia ochronnego był hełm. Do ogólnej świadomości najbardziej przebił się ten typu korynckiego, zapewniający najlepszą ochronę kosztem ograniczonego pola widzenia. Używano również hełmów iliryjskich i chalkidyckich. Powyższe rodzaje w dużej części zostały wyparte przez tani i prosty w wykonaniu hełm pilos. Tak, Grecy przeszli drogę od tego do garnka. Jeżeli chodzi o ochronę ciała, popularnym, choć kosztownym rozwiązaniem był napierśnik z brązu, który następnie został wyparty przez lżejsze i wygodniejsze rozwiązanie w postaci pancerza wykonanego z wielu warstw lnu, zwanego linothorax. Szczerze mówiąc, do końca nie wiem, jak się wymawia tą nazwę. Jako ochronę nóg stosowano nagolenniki z brązu. Podstawową i ikoniczną bronią była mierząca między dwa przecinek dwa a dwa przecinek siedem metra włócznia zwana dora, wykonana głównie z drzewa jesionowego.
Grot wykonany był z żelaza lub brązu. Dodatkowo włócznia posiadała również tylec, który służył do wbijania broni w ziemię podczas postoju. W przypadku utraty włóczni, jako broni zapasowej używano wykonanych z żelaza lub brązu krótkich, mierzących około sześćdziesiąt centymetrów mieczy zwanych ksiphos. Jeżeli chodzi o formację, hoplici najbardziej utożsamiani są z falangą. Wojownicy w falandze stali w rzędach, trzymając tarczę z lewej strony, chroniąc jednocześnie towarzysza stojącego obok. W prawej zaś dzierżyli włócznie. Formacja ta była szczególnie efektywna podczas ostrzału ze strony przeciwnika. Miała również ważny aspekt psychologiczny. Stałe wsparcie ze strony towarzyszy ograniczało chęć ucieczki z pola bitwy. Hoplici nie zawsze musieli stać tarcza w tarczę. W zależności od sytuacji, czasami zachowywali pewne odstępy, na tyle duże, żeby nie ograniczać swobody ruchu i na tyle małe, żeby nadal otrzymywać wsparcie ze strony towarzyszy broni. Pozwalało to na łatwiejsze manewrowanie w terenie, szybszą ewakuację rannych oraz współpracę z lekką piechotą. Oszczepnicy mogli wchodzić pomiędzy szeregi ciężej uzbrojonej piechoty, prowadząc ostrzał w kierunku przeciwnika. Jak wyglądała walka z perspektywy hoplity? W przeciwieństwie do scen przedstawionych w filmach, w starożytnej bitwie hoplici nie prowadzili szarż w pełnym biegu. Nie pozwalał im na to instynkt samozachowawczy. Wiedzieli, że frontalny atak szybciej skończy się śmiercią niż sukcesem. Często zatrzymywali się w pobliżu przeciwnika, aby uporządkować szyk oraz zagrzać się do walki, rzucając obelgi w kierunku swoich wrogów. Dopiero po tym powolnym krokiem ruszali naprzód. Istniały dwa główne typy ataku włócznią. Z góry, co było skuteczne przy ciasnej formacji, oraz z dołu, co było mniej wyczerpujące na dłuższą metę. W przypadku utraty włóczni, hoplici używali miecza ksiphos, często przechodząc do walki na krótkim dystansie tarcza w tarczę. Bitwy w starożytności mogły trwać wiele godzin. Fizycznie niemożliwe jest pozostawanie w ciągłej walce przez cały ten czas. Przykładem mogą być współcześni sportowcy, bokserzy czy zawodnicy M M A, którzy skupiają całe swoje życie na treningu, a po kilkunastu minutach intensywnej walki są wyczerpani. Starożytni wojownicy, mimo swojej wytrzymałości, również musieli robić przerwy, aby złapać oddech. W tym czasie trwał ostrzał ze strony lekkiej piechoty, a ranni wojownicy byli wycofywani na tyły wojsk. Po jakimś czasie ponownie wznawiano walki.
Paradoksalnie, odwrót zazwyczaj zaczynali nie wojownicy z pierwszych szeregów, będący w ferworze walki, lecz ci z tyłu i środka formacji. Nieatakowani mieli możliwość dokładniejszej obserwacji pola walki. Mniej doświadczeni i słabiej uzbrojeni, widząc liczbę rannych i pogarszającą się ogólną sytuację, mogli łatwo spanikować i rzucić się do ucieczki. Osłabiało to morale pierwszych szeregów i jednocześnie zagrzewało przeciwnika do intensywniejszej walki. Dopóki trwały regularne starcia, straty były stosunkowo niewielkie. Sytuacja zmieniała się podczas odwrotu, gdzie na uciekinierów rzucała się lekka piechota oraz jazda, skutecznie prowadząc pościg za wolniejszym i spanikowanym przeciwnikiem. Szerszy obraz, ustawienie podczas bitwy na przykład szyk skośny w bitwie pod Leuktrami oraz coraz istotniejszy udział jazdy i lekkich oddziałów zostawię do opisania w materiałach o konkretnych bitwach. Jeżeli chcesz być na bieżąco, serdeczna prośba o zostawienie lajka oraz subskrypcji. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.